Jankowski wybuchł na wizji. Redaktor ostro atakuje Niemców za konszachty z Rosją. Tego trzeba posłuchać.
Rosji. Unia Europejska dalej, to jeden z gości mówił ostatnio, kupuje dalej rosyjską ropę, węglowodory, kupuje. A dzisiaj widziałem, jak oni tak klaskali, tak, że oni są solidarni z Polską. Moja z żoną to żeśmy byli oglądali, to mieliśmy tak mieszane, żeby nie powiedzieć tragiczno, tak, jesteśmy z Polską. I tak wstawali, jesteśmy z Polską. Kurczę, a ropę to kupują.
Tu się
No, no, a ta śmieciarki przeszły, już żona wręcz telewizor chciała wyłączyć. Dobra, a jeszcze tam była o, Ursula von der Leyen mówiła jeszcze, że ten Zielony Ład to dalej będziemy szli z tym dalej. No, wojna jest, Rosjanie atakują, drony latają, a oni ten Zielony Ład dalej. Zielony Ład, E T S. No, człowieka aż po prostu... Dobra, już się nie denerwuję. Ostatni...
tak, mocno człowieka normalnego trafia, jeżeli...
Nie no, do człowieka aż bierze, no mówi Ursula von der Leyen dalej Zielony Ład. No, tutaj drony latają, a ona Zielony Ład. I te brawa dla Polski.
Kiedy najbliższe wybory?
Zgadzasz się z redaktorem Jankowskim? Daj znać w komentarzu.